Witam wszystkich serdecznie. Przedstawię dzisiaj Wam coś ciekawego. W tym małym woreczku jest bezprzewodowy kontroler do symulatora R C. Tylko takie coś jest, taki woreczek. Dzięki temu będę mógł um, podłączyć swoją aparaturę do symulatora. Mam tutaj aparaturę taką. Aparatura, jakiś odbiornik przykładowy i to. I sobie podłączymy. Podłączymy sobie tak. Nie ma niestety instrukcji, także będziemy musieli sobie jakoś poradzić. Ok, który mi tutaj dobrze. Tak. Aparaturę mam podłączoną. Komputer. Podłączam teraz ten dynks do U S B. Świeci się. Coś tam się pojawiło. Urządzenia i drukarki. To jest to Falencji. To jest nasz sterownik. I jak sobie zobaczymy ustawienia, to pokazuje nam, jak tutaj się rusza. Teraz musimy sobie ściągnąć oprogramowanie, które pomoże nam w wykalibrowaniu tego. Ja już sobie ściągnąłem. Wcześniej nazywa się iRangeX. Zobaczmy, jak działa. Tu działa ok. Tu nie działa w ogóle. Tu działa jakoś dziwnie. Dobrze, spróbujemy teraz poprzestawiać kabelki. Zobaczymy, jak teraz działa.
Pod-, pokażę Wam jeszcze dokładnie, jak podłączony jest ten sterownik. Ym, tutaj mamy podłączoną tą potrójną wtyczkę, a następnie połączony, i to jest to podłączone do kanału lotek, e, jest zasilany tędy i tutaj po kolei mam czerwony, fioletowy, zielony, czarny i biały. Tak to mniej więcej wygląda. I wtedy kanały są takie jak trzeba, czyli takie jak tutaj. Dodałem jeszcze dwa kanały. Rate. Tutaj jest. I z drugiej strony Disarm i Arm. Działa. Jak już mamy dobrze ustawiony, ym, odbiornik, kanały działają dobrze, to spróbujemy może sobie polatać. Yy, input U S B controller, ym, calibrate controller. Dobrze, skalibrujemy, centruję. Tak, trzeba wycentrować drążki i a, tak jak tutaj pokazuję na obrazku. Ok, tak. Kierunek w lewo. Przytrzymam. Widać. Lata tutaj kanał. Ok, to będzie. I naciskam, trzymam drążek i przytrzymuję. OK. Dobra, mamy ją. Mamy teraz gaz. Jest throttle. A lewo. Trzymam, OK. Dobrze. <clears throat> Sprawdźmy. Działa nam tutaj. Kanały są OK. Dobrze. I spróbujmy desert. Kamera. Tak, jestem na stole.
Działa. Nie jestem zbyt dobry w lataniu dronem, ale okej, zobaczymy, jak to działa. I gdzieś tam polecieliśmy. Ok, może zmienię sobie widok. Spróbujemy sobie polatać F P V. Ups! <laughs> Okej, dobra. Jeszcze raz. <laughs> Dobrze, jeszcze raz. Dobrze, jak widać działa. Spróbuję teraz y, innego symulatora, symulatora samolotu. W instrukcji na stronie y, Banggooda jest napisane, że to nie obsługuje y, samolotowych symulatorów, natomiast tego obsługuje. Może dlatego, że Multifly obsługuje um, kontrolery U S B. A tak, potwierdzam, działa. Spróbujemy sobie polecieć. Ok, zrobię oddalenie. Jak widać, działa. Działa i bardzo fajnie. Benz. <laughs> Ok, jak widać, bardzo fajnie działa. Yy, także dzięki temu śmiesznemu urządzonku korzystam ze swojego odbiornika, swojej aparatury. Zasilane jest bezpośrednio z portu U S B. Także bardzo fajnie się tym bawi. Żaden kabelek się nie majta. Proszę, nie ma kabelka pod spodem. I lata. I to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję, że obejrzeliście ten film i zapraszam na moje następne filmy. Do zobaczenia.